Udało mi się dzisiaj od znajomych wyhaczyć dwie stare anteny. Jedna z nich to jest antena yy, dookulna typu U F O. W niej, w niej w środku sprawdzałem już, znajdują się blaszki i kawałek drucika, także to jest antena, która nie jest anteną. No i wisienka na torcie, czyli antena marki D P M. Jak widać, piszę tutaj odwrotnie. Piszę tutaj D P M, czyli to jest antena marki D P M. Na początku myślałem, że to jest antena Duffball T V T T V Lux. Pomyliłem się po raz trzeci. To jest antena D P M już na pewno. Antena pomimo swoich lat jest w idealnym stanie, czyli wszystkie dyrektory są na swoim miejscu, nic tu nie podpadało. Puszka jest w idealnym stanie, nie ma korozji. Tak samo tutaj nie ma korozji, na, nawet na śrubce mocującej reflektory nie ma korozji. Yy, jedyne oznaki korozji na tej antenie to jest ten motylek, ten motylek i ta podkładka. Tylko to są rzeczy, które jed-, jedyne rzeczy skorodowane w tej antenie. Poza tym antena wygląda, jakby była nowa, świeżo wyciągnięta z pudełka. Także fajna mi się antena trafiła. Oczywiście antena na U H F. Yy, tą antenę na pewno wykorzystam gdzieś u klientów czy u znajomych, ponieważ jest ona w idealnym stanie i nie muszę nawet poddawać jej żadnej regeneracji. Mogę bezpośrednio zamontować na maście i może antena dalej służyć. Nie muszę w ogóle jej regenerować, bo tutaj jak się zerknie, tu jak się zerknie do puszki, to jak widać nie ma ani grama korozji na śrubkach i na połączeniach, także nie trzeba nic czyścić. Można włożyć symetryzator i antena będzie dalej działać. Taka antena marki D P M, jak widać, D P M. Reflektory są na swoim miejscu. Te anteny są zrobione w taki sposób, że tutaj nie ma śrubki pod reflektor, tylko jest taka wgniecenie i widziałem już kilka takich anten w mojej okolicy, właśnie ten sam model, yy, gdzie reflektor odpadł dolny. Ale tak to poza tym ta antena jest porządnie wykonana, widać ta blacha jest gruba. No i przede wszystkim jak na swoje lata ustała się w, nie, w nienaruszonym stanie. Jest idealna do montażu. Także taki rodzynek, antena marki D P M. Akurat ten producent tak nietypowo napisał na krorynce zamiast na puszce i dlatego ja na początku nie zauważyłem i myślałem, że to jest Duffball T V. Duffball T V ma anteny, które są identyczne, tylko chyba puszka jest trochę inna. Ale to jest antena marki D P M, taka jak widać. Typowa yagi Uda, bez żadnych udziwnień technologicznych, z dipolem pętlowym.